Wszyscy znamy wydarzenia ukrzyżowania i zmartwychwstania Jezusa. Większość chrześcijan jest zaznajomiona z cierpieniem Chrystusa na krzyżu i chwalebnym zmartwychwstaniu, które po nim nastąpiło. Jednak istnieje część historii, która rzadko jest poruszana, ale jest niezwykle ważna dla zrozumienia pełnego znaczenia dzieła odkupienia Chrystusa. To, co się działo w ciągu 3 dni między Jego śmiercią a Jego zmartwychwstaniem. W tym okresie Jezus nie przebywał w śnie duchowym, ale aktywnie realizował misję o kluczowym znaczeniu. Śmierć Jezusa nie była tylko momentem fizycznego cierpienia. Jego ukrzyżowanie spełniło obietnicę odkupienia, ale Jego misja duchowa rozciągała się aż do świata umarłych. Po oddaniu swojego ducha Ojcu, Jezus rozpoczął pracę duchową, która nie jest szeroko dyskutowana, ale miała wieczny wpływ. Schodząc do Hadesu, nie szukał odpoczynku czy ulgi, ale wypełniał boskie przeznaczenie wyzwolenia, misję zwycięstwa nad siłami ciemności. Biblijna narracja o tym okresie jest pod wieloma względami enigmatyczna, z odniesieniami takimi jak duchy w więzieniu i najniższe części ziemi. Te fragmenty sugerują, że podczas gdy jego ciało było pogrzebane, Jezus aktywował kluczową bitwę duchową. Nie był w stanie bezczynności. Przeciwnie, ogłaszał swoje zwycięstwo nad śmiercią i panowaniem szatana. Ten okres między śmiercią a zmartwychwstaniem Jezusa jest fundamentalny dla zrozumienia, jak On zdobył moc śmierci i zniszczył dzieła diabła, przygotowując drogę do pełnego zbawienia ludzkości. Misja Jezusa w świecie duchowym nie była tylko częścią historii, ale wydarzeniem, które miało głębokie implikacje dla całej kreacji. Przed krzyżem i zmartwychwstaniem Chrystusa istniało miejsce znane jako Królestwo Umarłych, czyli Hades. W Starym Testamencie Hades był królestwem, gdzie dusze zmarłych czekały, ale był podzielony na dwie odrębne sekcje. Po stronie sprawiedliwych znajdowało się Łono Abrahama lub raj, gdzie ci, którzy umarli w wierze, czekali na obietnicę Mesjasza. Po drugiej stronie było miejsce męczarni, gdzie dusze niegodziwych cierpiały, czekając na sąd Boży. W Starym Testamencie dusze sprawiedliwych nie mogły wstąpić bezpośrednio w obecność Boga, ponieważ doskonała ofiara jeszcze nie została złożona. Dlatego pozostawały w tym miejscu pośrednim, łonie Abrahama. Ale ze śmiercią Jezusa nastąpiła kluczowa zmiana. Poszedł do Hadesu, aby wyzwolić dusze, które czekały na odkupienie. Jezus zstąpił do Hadesu nie jako ofiara, ale jako zwycięzca.
Robiąc to, nie tylko dowodził swojego panowania nad śmiercią, ale także ogłaszał, że zbawienie jest teraz dostępne dla wszystkich tych, którzy żyli w wierze. Biblia mówi nam, że po śmierci Chrystusa wiele ciał świętych, które były w łonie Abrahama, zmartwychwstało i pojawiło się w Jerozolimie. Mateusz 27, 52, 53. Jest to mocny znak, że Jezus otworzył drogę, aby odkupione dusze mogły wreszcie wejść w obecność Boga. Łono Abrahama, które wcześniej było oddzielone od Boga, zostało teraz wyzwolone, a sprawiedliwi mogli wreszcie zostać przeniesieni do pełni obecności Boga, gdzie będą wiecznie. To wyzwolenie było kamieniem milowym w historii duchowej, ponieważ ostatecznie obietnice złożone patriarchom i prorokom spełniły się w Chrystusie, otwierając drogę do pełnego zbawienia wszystkich, którzy wierzą. Kiedy Jezus zstąpił do piekła, Jego misja nie polegała tylko na ogłoszeniu zbawienia, ale na ogłoszeniu zwycięstwa nad mocą zła. Piekło, królestwo śmierci i ciemności, było pod panowaniem szatana. Przez tysiąclecia strach przed śmiercią i Hadesem trzymał ludzkość w niewoli. Ale kiedy Jezus oddał swojego ducha na krzyżu, nie tylko zapłacił cenę za nasze grzechy, ale także bezpośrednio skonfrontował się ze złymi siłami duchowymi. Jezus zstąpił do piekła i jak napisano w pierwszy list Piotra 3, 18, 20, głosił duchom w więzieniu. To kaznodziejstwo nie było okazją do pokuty dla tych, którzy odrzucili Boga, ale ogłoszeniem zwycięstwa. Jezus ogłaszał, że Jego dzieło odkupienia zostało ukończone, że ofiara została dokonana, a On zwyciężył nad siłami zła. Ponadto Jezus wziął klucze śmierci i Hadesu, jak jest oświadczone w objawieniu 1:18. Klucze symbolizują moc i autorytet. Szatan, który do tego momentu miał kontrolę nad śmiercią, teraz nie miał już władzy. Jezus odebrał złym księstwom i władzom, pokonując je publicznie na krzyżu i zapewniając zwycięstwo wszystkim, którzy w nim wierzą. Panowanie diabła nad śmiercią zostało złamane, a teraz śmierć nie była już końcem, ale przejściem do wiecznego życia w Chrystusie. Jezus nie poszedł do piekła, aby zostać pokonanym, ale aby ogłosić koniec panowania ciemności. Zdobył moc nad śmiercią i Hadesem, niszcząc strach, który wcześniej więził ludzkość. Teraz wszyscy, którzy wierzą w Chrystusa, mogą być pewni, że śmierć ich nie oddzieli od Boga. Z Jego zwycięstwem ogłoszonym w piekle Jezus poszedł do łona Abrahama, aby wyzwolić sprawiedliwych, którzy czekali na zbawienie.
Ci sprawiedliwi, tacy jak Abraham, Mojżesz, Dawid i inni, żyli w wierze, ale doskonała ofiara jeszcze nie została złożona, więc nie mogli wejść w pełną obecność Boga. Biblia naucza nas, że podczas gdy czekali na spełnienie obietnic Bożych, nie mogli wstąpić bezpośrednio w obecność Boga. Kiedy Jezus zstąpił i ogłosił swoje zwycięstwo, wyzwolił te dusze, prowadząc je do wiecznej wolności. W liście do Efezjan 4, 8, 10 widzimy, że Jezus wziął do niewoli niewolę, symbolizując fakt, że wyzwolił tych, którzy byli uwięzieni w oczekiwaniu i poprowadził ich do obecności Boga. To wyzwolenie było kamieniem milowym w historii duchowej. Po raz pierwszy sprawiedliwi mogli wejść do nieba nie tylko z daleką nadzieją, ale z rzeczywistością pełnego odkupienia. Zwycięstwo Chrystusa było kluczem do wyzwolenia wszystkich, którzy czekali, a teraz obietnica złożona w Starym Testamencie spełniała się. Jezus nie tylko zdobył panowanie nad śmiercią i piekłem, ale także przyprowadził tych, którzy żyli w wierze, do obecności Boga. To wyzwolenie oznaczało koniec separacji między Bogiem a ludzkością. Dzieło Chrystusa nie było tylko odkupieniem żyjących, ale także umarłych, którzy czekali w wierze. Po wypełnieniu misji wyzwolenia dusz z łona Abrahama i ogłoszeniu swojego zwycięstwa nad siłami zła, Jezus wstąpił do nieba w chwili chwały i triumfu. W niebo wstąpienie Jezusa nie było tylko powrotem na Jego niebiańską pozycję, ale publicznym pokazem Jego autorytetu nad panowaniem śmierci i piekła. W Dziejach Apostolskich 1:9 czytamy, że podczas gdy Jego uczniowie patrzyli, Jezus został uniesiony do nieba. Jego wniebowstąpienie oznaczało potwierdzenie, że misja została wypełniona i że teraz jest po prawicy Boga, w miejscu honoru i autorytetu. Wstępując do nieba, Jezus nie był tylko zwycięzcą, który się wycofał, ale tym, który teraz sprawuje absolutne panowanie nad wszystkimi rzeczami. Z Jego wniebowstąpieniem Jezus nie tylko wrócił do Ojca, ale także ukończył cykl odkupienia. Teraz ma autorytet nad całą kreacją, a Jego moc jest absolutna. Wniebowstąpienie oznacza również początek nowego czasu dla Kościoła, który będzie mógł kontynuować misję Jezusa na ziemi. Duch Święty został posłany, aby zamieszkać we wszystkich wierzących, zapewniając, że obecność Chrystusa będzie z Jego Kościołem w każdej chwili. Zwycięstwo Jezusa nad śmiercią nie było wydarzeniem izolowanym, ale czymś, co całkowicie przekształciło nasz stosunek do śmierci.
Śmierć, która kiedyś symbolizowała koniec i strach, teraz jest tylko przejściem do wiecznej obecności Boga. Jezus nie tylko umarł za nasze grzechy, ale zniszczył moc śmierci i Hadesu, oferując nam nową nadzieję. W pierwszy list do Koryntian 15, 54, 57 Paweł oświadcza, że śmierć została połknięta przez zwycięstwo. Oznacza to, że śmierć jako ostateczny wróg ludzkości została ostatecznie pokonana. Ci, którzy są w Chrystusie, nie stają już w obliczu wiecznej separacji od Boga, ale mają obietnicę życia wiecznego z Nim. Ponadto Jezus dał nam bezpośredni dostęp do obecności Boga. Zasłona świątyni została rozdarta, symbolizując usunięcie separacji między Bogiem a ludzkością. Teraz wszyscy, którzy akceptują ofiarę Chrystusa, mają wolny dostęp do Ojca. Śmierć nie jest już barierą, ale drzwiami do nowego życia w Chrystusie. Teraz, gdy dzieło Chrystusa zostało ukończone, mamy obietnicę życia wiecznego. Zwycięstwo Jezusa nad śmiercią i Hadesem jest fundamentem naszej nadziei. W Ewangelii według Jana 14:19 Jezus mówi: bo ja żyję i wy będziecie żyli. Ta obietnica jest fundamentem naszej wiary chrześcijańskiej. Niezależnie od tego, przed czym stajemy w życiu, mamy pewność, że śmierć nie jest końcem. W Chrystusie mamy gwarancję życia wiecznego z Bogiem. Zmartwychwstanie Jezusa nie było tylko wydarzeniem, które miało miejsce 2000 lat temu. Ma bezpośrednie implikacje dla nas dziś. Ponieważ Jezus zmartwychwstał, my też zmartwychwstaniemy. Ponieważ On zwyciężył śmierć, my też zwyciężymy. Zwycięstwo Jezusa nad śmiercią zapewnia nam, że nasza nadzieja jest żywa i że w Chrystusie jesteśmy więcej niż zwycięzcy. Teraz śmierć nie jest już wrogiem, którego należy się bać, ale przejściem do chwalebnej obecności Boga. Z Chrystusem mamy pewność, że po tym życiu będziemy z Nim na zawsze. Zwycięstwo Jezusa nad śmiercią, piekłem i Hadesem jest rzeczywistością, która nie tylko przekształciła historię ludzkości, ale ma również moc przekształcania naszych żyć dzisiaj. Jeśli jeszcze nie doświadczyłeś tego zwycięstwa w swoim życiu, dzisiaj jest dniem, aby zaakceptować ofiarę Jezusa za ciebie. On ma klucze śmierci i Hadesu i On chce podzielić się tym zwycięstwem ze wszystkimi, którzy w Nim wierzą.
Jeśli rozumiesz głębię tej prawdy, udostępnij ten film innym. Zostaw komentarz mówiący: On ma klucze. I żyj z pewnością, że zwycięstwo Chrystusa jest także Twoim. Nie żyj już ze strachem przed śmiercią, ale żyj z nadzieją wiecznego życia, które On oferuje. Zapisz się na nasz kanał, aby kontynuować otrzymywanie więcej objawień o dziele Chrystusa. Niech wszyscy, którzy wyruszają w tę podróż wiary, otrzymają przemianę wieczną, którą Chrystus nam obiecał. Bo On żyje, my też będziemy żyli.